Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na pierwszy zestaw z Soniciem. To znaczy nie pierwszy w ogóle, bo pokazywałem wam kiedyś zestaw z serii Ideas. Pora na pierwszy zestaw z regularnej serii z Soniciem. Sonic wyzwanie z pędzącą kulą. Ten zestaw składa się z 292 elementów, kosztuje 140 zł katalogowo, a mniej kosztuje w al.to. W środku znajdziecie Sonika, znajdziecie pędzącą kulę, która ma imitować ten taki właśnie okrąg, który wokół Sonika się pojawia, kiedy ten się rozpędza. No i jest to swego rodzaju starter, więc jeśli chcecie zasmakować tej serii, jeśli chcecie zobaczyć, czy ona jest dla Was, jeśli chcecie sprawdzić, jak to wszystko działa, to to może być idealny kierunek. No to wydaje mi się, że powiedziałem wszystkie najważniejsze rzeczy. Kolejne kroki znacie. Idziemy na stół, otwieramy pudełko, a potem sprawdzamy, jak ten zestaw prezentuje się w całości. Zastanawiam się, jak podejść do zestawów Sonica, bo naturalnie one mają odzwierciedlać wygląd plansz w grze. No i to spoko, ale z drugiej strony wiem, że nie będą zachwycały od strony konstrukcyjnej. To jest troszeczkę jak z ocenianiem zestawów z Minecrafta. Tam też mamy odwzorowanie tego, co możemy znaleźć w grze. Od strony estetycznej, takiej klockowej, niekoniecznie może to wyglądać idealnie. No ale zobaczymy, jak będzie tutaj. Może zabawa będzie przednia, bo na przykład nie bawiłem się świetnie z serią Lego Mario, a może świetnie będę bawił się z Soniciem i to będzie podnosiło oceny tych zestawów. Tak to się prezentuje z drugiej strony. Możemy zobaczyć, jak wygląda wyrzutnia, jak Sonic może tutaj przejechać sobie pod tym fragmentem tunelu, jak może tutaj podskoczyć. Zobaczymy, jak to będzie działać. Mam nadzieję, że będzie bez strat w ludziach i wieżach. A co do zawartości, to już w takim razie wyciągamy sobie to, co znalazło się w pudle. A w pudle znajdziemy rampę, która jest spakowana luzem. Mamy też naturalnie instrukcję. No i mamy trzy worki z klockami. Co do tych elementów, które mają tworzyć kulę, które też będą potrzebne do zbudowania wyrzutni, wygląda to całkiem nieźle i jak sobie tak patrzę, to nie widzę tu arkusza z naklejkami. Jeśli nie ma w tym zestawie naklejek, to na pewno duży plus, bo można złapać już więcej plusów i chwycić zajawkę na tę serię.
Zaraz będziemy mogli przeprowadzić testy, które dadzą nam odpowiedź na to, czy ta kula szybkości Sonica daje radę. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że ta seria będzie bawialna. No ale zanim będziemy robić te testy kuli, no to poprzyglądamy się tym wszystkim elementom konstrukcji. I tutaj wydaje mi się, że mimo wszystko to jest raczej taki klimat jak seria LEGO Minecraft, czyli mamy elementy, które odwzorowują to, co możemy zobaczyć w grze, ale przy okazji możemy też fajnie się pobawić, bo w Minecrafcie mimo wszystko jest statycznie. Tam czasem w większych zestawach zdarzają się jakieś funkcje zabawowe, ale nie mamy takiej opcji jak tutaj. Tam nie zbieramy pierścieni, tam nie wprawiamy czegoś w zdecydowanie potężniejszy ruch. No dobra, nagadałem się, pora zobaczyć te wszystkie konstrukcje. Na pierwszy ogień idą te mniejsze elementy, z racji tego, że mamy tutaj tylko jedną minifigurkę, no to pooglądamy ją sobie później. Przy okazji oglądania kuli na pierwszy ogień idzie Badnik Motobug. Tak on się prezentuje, jak dobrze pamiętam, to on w oryginale miał tutaj takie koło i zastanawiam się, czy to też nie byłoby fajne rozwiązanie, żeby właśnie takie koło tutaj wmontować. Na plus to, że mamy tutaj nadruki, co prawda wyglądają trochę dziwnie, trochę mi to pachnie jakimiś takimi zestawami z Chińczyka, ale ja się po prostu muszę przestawić, żeby do tej serii się przyzwyczaić i do niej przywyknąć. Tutaj naturalnie mamy pierścienie, które musimy pokonać. No a jeśli chodzi o ten element, to zobaczcie, jak fajnie prezentuje się puszka. O, właśnie zgubiłbym groszka. Puszka wygląda następująco. Chaos Cola tutaj się znajduje, tak ona wygląda. O, teraz mamy idealną ostrość. No i dobra, jeśli chodzi o elementy pozostałe, to na chwilę może te pierścienie powędrują na bok. Tutaj mamy miejsce, gdzie można sobie troszeczkę pochillować. Jest hot dog, jest też naturalnie parasol przeciwsłoneczny, mamy też leżak, a tu już możemy rozkręcić imprezę. Jest palma, są głośniki, no i tutaj warto zwrócić uwagę na te okrągłe tile 2x2, na których znajdują się nadruki z głową Sonika. Płytami naturalnie możemy kręcić, bardzo fajna opcja. To mi się podoba, mimo tego, że te konstrukcje są proste i tak jak mówiłem, troszeczkę przypominające te konstrukcje minecraftowe, to jest to estetyczne. Możemy przejść do dwóch nieco większych elementów. No i tutaj już rzeczywiście te fragmenty są zdecydowanie większe. Jeśli chodzi o Flickiego, to on znajduje się tutaj i prezentuje się następująco. Mógłby reklamować Kinder Pingui, tak szczerze mówiąc. Niech sobie w takim razie z powrotem tutaj spocznie. No i mamy fragment tunelu. Tutaj z kolei mamy rampę i rampa prowadzi nas do zdobycia szmaragdu. Możemy sobie też to naturalnie poodpinać, możemy sobie to w jakiś sposób zmodyfikować, ułożyć te fragmenty otoczenia nieco inaczej. Tutaj jeszcze zwróćcie uwagę na ten nadruk, ale jak dobrze pamiętam, on chyba też znalazł się w takiej formie w LEGO Ideas. No ale skoro omówiliśmy sobie te elementy, To zerknijmy też na to, czyli wyrzutnię kuli z Soniciem. I wyrzutnia ma bardzo ładny element. Tutaj ten nadruk prezentuje się całkiem nieźle. Ona jest zbudowana z elementów technikowych. Tak prezentuje się kula, w której schowamy Sonica. No i tak prezentuje się zawartość. Ja na chwilę Sonica wyjmę ze środka. No i figurka, szczerze mówiąc, bardzo szałowa nie jest, bo odlew głowy ok, jest charakterystyczny, ale cała reszta jakoś tak średnio do Sonica mi pasuje. Sonic po prostu ma nieco inne proporcje, inną budowę, żeby on jako minifigurka LEGO wyglądał bardzo dobrze. Znowu, trochę mi to pachnie Chińczykiem, ale inaczej tego rozwiązać się nie da. No trzeba by było zrobić w ogóle specjalny odlew, tylko że wtedy to nie byłaby minifigurka, wyglądałoby to po prostu pokracznie. Ale ja w takim razie sobie tego Sonica tutaj wkładam i teraz zapomniałem, jak on tutaj był zamontowany. Ale dobra, niech będzie, chyba tak. Zapinamy sobie to na piny. I Sonic jest w środku. Ja mu tutaj nawet troszeczkę tak odchyliłem nogę, żeby mieć takie wrażenie, że to pędzi, że on biegnie w tej kuli. I co jest najdziwniejsze, mechanizm. Tutaj po prostu to wypychamy. Tutaj nie ma żadnej sprężyny, nie ma żadnego popychacza, ani nic takiego, tylko po prostu wypychamy kulę, która, jak możecie zobaczyć, właśnie w ten sposób zostaje wprawiona w ruch. O tak, nie ma tutaj niczego innego, mamy tylko gumowe ograniczniki, żeby tak nie zrysować tych klocków. No to co, myślę, że możemy testować. Dobra, niech będzie, że stestujemy to w takim układzie. Spróbuję strącić te pierścienie i spróbuję skoczyć sobie z rampy do góry. Zobaczymy, jak mi się to uda. Ja będę przytrzymywał sobie prawą ręką tutaj i z góry uderzę lewą. Dobra, raz, dwa, trzy. Chyba za słabo, bo pierścienie udało mi się przewrócić, ale z drugiej strony też nie chciałem nie wiadomo jak daleko wystrzelić, więc zróbmy sobie jeszcze jeden test i zobaczmy, jak to będzie z rampą. Czy Sonic się wtoczy, czy w ogóle skoczy jakoś tylko do góry, zobaczymy. Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra, idę szukać Sonika, bo wypadł daleko poza stół i jest gdzieś pomiędzy kartonami. Od strony konstrukcyjnej raczej to jest zestaw w podobnych kategoriach jak zestawy z Minecrafta. Mimo wszystko w Mario mamy sporo elementów specjalnie przygotowanych pod tę serię i okej, ja tam bawialności nie wyłapuję, pewnie jestem za stary na tę serię, a tutaj mogę sobie poszaleć, bo pobawiłem się jeszcze Soniciem poza kadrem i muszę przyznać, że jeśli chodzi o ten element do popychania kuli, o te wyrzutnie, to jest naprawdę nieźle, mimo tego, że to jest bardzo prosta konstrukcja, że tam właśnie nie ma jakiejś sprężyny, jakiegoś dziwnego mechanizmu, który wystrzeliwałby kulą. To po prostu jest zwykłe popychanie, dzięki temu kula pędzi i Sonic bardzo szybko znika z pola widzenia. Ale jeśli chodzi o te elementy, które w zestawie się pojawiają, to jest ich też trochę za mało, żeby przez ten zestaw poczuć klimat. Wydaje mi się, że zdecydowanie lepiej można się bawić, jeśli będzie się miało więcej pierścieni, więcej elementów, które można pokonać, jakichś przeszkód, ramp, tuneli i tak dalej, bo to jest zestaw, który może za mało wam o tej serii powiedzieć, może was za słabo do niej przekonać i możecie się mimo wszystko jakoś tak zniechęcić, więc ja też nie chcę od razu serii całej oceniać przez pryzmat tego zestawu. Wizualnie, konstrukcyjnie szału nie ma, jeśli chodzi o zabawę, jest potencjał i ja czekam na kolejne zestawy, które wkrótce na kanale też się pojawią, a na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!